Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest trzeciego września dwudziestego czwartego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink. Oto informacje, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Zakończyły się prace nad projektem ustawy poprawiającej rozliczenia prosumentów. We wrześniu trafi on na posiedzenie Rady Ministrów, a potem do Sejmu, napisała minister klimatu Paulina Hennig-Kloska na platformie X. Wiceminister klimatu Miłosz Motyka mówił na konferencji Energetyka Bełchatów dwa tysiące dwadzieścia cztery, że atom może być szansą dla miejsc jak to miasto, w którym stoi największa elektrownia konwencjonalna w Europie o prawie pięciu gigawatach mocy. Jest złoty środek między cenami energii dla przemysłu a klimatem. Obowiązek umorzenia zielonych certyfikatów obejmie osiem i pół, a nie dwanaście procent proponowane przez resort klimatu, zamiast obecnych pięciu procent bronionych przez przemysł energochłonny. Regulacje mają obowiązywać przez rok zamiast kilku lat naprzód. Rząd uległ lobbingowi węglowemu i energochłonnemu, komentuje Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej reprezentujące tę branżę. Polskie elektrownie jądrowe uzyskały opinię prezesa Państwowej Agencji Atomistyki w sprawie metodyki klasyfikacji systemów bezpieczeństwa. To druga opinia potrzebna do budowy atomu na Pomorzu. Nieoficjalnie można usłyszeć, że budżet na dwudziesty piąty rok miał pierwotnie przewidywać dziewięć, a nie cztery przecinek siedem miliarda złotych na program budowy elektrowni jądrowej. Polenergia i Equinor podpisały serię ważnych kontraktów w sprawie morskich farm wiatrowych Bałtyk dwa i Bałtyk trzy na kable oraz elementy stalowe. To kolejny krok po uzyskaniu siedemnastu pozwoleń na budowę. Electromobility Poland ma nowego prezesa Tomasza Kędzierskiego. To spółka odpowiedzialna za projekt samochodu elektrycznego Izera. Kędzierski deklaruje stały kontakt z partnerem technologicznym z Chin, czyli Geely objętym cłami unijnymi. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej rozpoczął nabór wniosków w programie Mój Prąd sześć zero. O wsparcie mogą się starać prosumenci, którzy wydatki na swoje instalacje fotowoltaiczne ponieśli po pierwszego stycznia dwudziestego pierwszego roku. Warunkiem dofinansowania jest rozliczanie się prosumenta w systemie NetBilling.
Turecka gazeta Aydinlik utrzymuje, że sabotaż Nord Stream jeden i dwa mógł być dziełem Polski, Ukrainy, Niemiec i U S A. Argument to fakt, że, cytuję, musiały za nim stać potęgi geopolityczne. Media niemieckie utrzymują, że wystarczyła grupa Ukraińców na małym jachcie. Niemcy przedłużają zarząd powierniczy w rafinerii Schwedt do dziesiątego marca dwudziestego piątego roku. Zamrażają akcje Rosjan z Rosnieftu, utrzymują kontrolę, ale nie nacjonalizują akcji. Media niemieckie spekulują o rozmowach z kolejnym kupcem, tym razem z Kataru. Polacy z Unimotu i Orlenu nie dostali takiej możliwości. Amerykański Westinghouse, znany z projektu elektrowni jądrowej na Pomorzu, dokonał pierwszej wymiany paliwa w posowieckim reaktorze W W E R czterysta w elektrowni Loviisa w Finlandii. To alternatywa do paliwa rosyjskiego. Protesty przeciwko budowie kopalni litu w Serbii eskalują pomimo zapewnień rządu o tym, że wesprze ona rozwój gospodarczy. Poprzednie protesty zablokowały projekt w dwudziestym drugim roku. Lit to jeden z surowców krytycznych transformacji energetycznej. Financial Times ujawnia, że Volkswagen bierze pod uwagę po raz pierwszy w historii możliwość zamknięcia części fabryk w Niemczech. Jeden z problemów to słaba sprzedaż samochodów elektrycznych, a w tych najlepiej w Europie radzą sobie Chińczycy. Tydzień po wizycie Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej w Kurskiej Elektrowni Jądrowej w Rosji, ta agencja nie może wskazać winnych incydentu zgłoszonego przez Rosjan, którzy twierdzą, że Ukraińcy zaatakowali ten obiekt dronem. Tankowiec Everest Energy miał według Bloomberga udać się po czwarty ładunek gazu skroplonego z projektu Arctic L N G dwa objętego sankcjami U S A. Rosjanie tworzą flotę widmogazowców na wzór takiej samej w sektorze ropy. Trwa wizyta Władimira Putina w Mongolii. Wspomniał w przemowie o dostawach gazu do tego kraju. Być może propozycja Rosji mająca przekonać Mongołów do projektu Siła Syberii dwa do Chin to kontrakt gazowy. Poza tym Kreml oferował tańsze paliwa i rozwój regionu przy okazji budowy. Źródła Reutersa podają, że pożar wywołany atakiem drona na rafinerię Gazpromu pod Moskwą wyłączył z użytku jednostkę Euro Plus, odpowiedzialną za połowę przerobu ropy, który normalnie wynosi jedenaście przecinek sześć miliona ton rocznie. Ma wrócić do pracy w tydzień. Rosja deklaruje, że wywiązała się z cięć wydobycia ropy w ramach porozumienia naftowego OPEC plus.
Terroryści Huti zaatakowali dwa tankowce naftowe na Morzu Czerwonym. Ropa Brent utrzymuje cenę w okolicach siedemdziesięciu siedmiu dolarów, równoważona perspektywą spowolnienia gospodarczego w Chinach. To wszystko, co przygotowałem dzisiaj. Następna porcja informacji już jutro. Zapraszam, do zobaczenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.